Co Cię tyka, to Cię tyczy. I dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego to, co mówisz o kimś innym, mówi więcej o Tobie niż właśnie o tej osobie. Chcę, żebyś wiedziała, że każda osoba na zewnątrz Ciebie jest Twoim lustrem. Na przykład, czysto hipotetycznie, ktoś Ci się pokazuje w odwadze, w charyzmie, w takim... w czymś, czego Ty po prostu nie rozumiesz, nie? Czego Ty po prostu nie rozumiesz i na widok tego ściska Cię na przykład w brzuchu, czujesz złość, może zazdrość, irytację. Uważasz, że ona robi coś źle. To nie mówi nic, kompletnie nic o tej drugiej osobie, ale mówi wszystko o tobie i to jest dla ciebie prezent. To nie jest kara, to nie jest coś, z czym musisz walczyć. To jest dosłownie jak prezent do odpakowania na święta. Jeżeli to wywołuje w tobie jakieś emocje negatywne na przykład, chociaż pozytywne też, ale tutaj mówimy o tej, akurat w tym momencie o tych negatywnych emocjach, to znaczy nic innego, jak tylko to, że to jest w tobie nieuzdrowione, to jest twoja rana, którą ktoś, chcąc, nie chcąc, poruszył. To jest twoja rana, to jest coś, co woła do ciebie z wewnątrz ciebie, od środka. Hej, zauważ mnie, zobacz mnie, jestem tu, pokochaj mnie, potrzebuję ciebie w tym momencie. Zobacz, na przykład ktoś osiąga sukces i ciebie to kuje, dotyka. To nie dlatego, że ona ma za dobrze, albo jej się poszczęściło, albo coś, ale tylko i wyłącznie dlatego, że być może ty tego pragniesz od środka, być może twoja dusza tęskni za tym, ale sobie nie pozwalasz przez swoje programy i ograniczenia. Więc pytanie brzmi, czy zobaczysz tą wskazówkę, że to jest dla ciebie, nie przeciwko tobie. To jest właśnie dla ciebie. Dlatego tak często mówię o poznaniu siebie, bo naprawdę poznanie samej siebie, swojego umysłu, swojego organizmu, jak ty reagujesz na różne sytuacje, to jest najcenniejsza wiedza. Bo z kim do końca życia będziesz spędzała czas? Z kimś innym czy ze sobą? Ze sobą. Więc ty musisz siebie poznać i żeby prowadzić te swoje piękne życie, ty musisz wiedzieć, co tobą e, kieruje. Ty musisz to wiedzieć, żeby wiedzieć, z czym masz i możesz pracować. Bo bez tego ty nie jesteś w stanie pójść do góry. Dlatego tak często mówię, żeby zajrzeć w głąb siebie, bo tu jest cała prawda o tobie, to jest twoje źródło. A cała reszta, wszystko, co jest na zewnątrz, to jest tylko twoje lustro. To, co ty nosisz we wnętrzu, to widzisz w innych ludziach. Więc to nie jest problem w tym, że ktoś ma łatwiej, ktoś ma lżej, ktoś ma lepiej. Tylko to znaczy, że ty tu musisz ze sobą popracować. I to, co dzisiaj ciebie najmocniej tyka, to to jest twoja wolność, jeżeli to rozpracujesz. I jeżeli ty już odnajdziesz tą swoją wolność i w momencie, kiedy ktoś spróbuje cię ocenić, narzucić ci swoje zdanie, swoją opinię na Twój temat, to ty już wtedy wiesz, że to mówi więcej o nim niż o tobie, bo ty znając swoją wartość, ty już wiesz, że to nie o tobie, ty już nie reagujesz z tej swojej rany, bo ty już wiesz, kim jesteś. I co najciekawsze, jeżeli masz wysokie poczucie własnej wartości, to nawet przez myśl nie przejdzie ci ocenianie drugiej kobiety. Bo ty już masz tą świadomość, że każdy ma swoją drogę. Ty już masz tą świadomość i nie musisz wbijać nikomu szpilki, bo jesteś ponad to, bo ty jesteś sobą. I to jest wolność, to jest spokój i to jest być boginią.